A więc w dzisiejszym odcinku rozdam albo jeden, albo dwa kołowrotki, które zakupiłem w promocji na sklepie wędkarskim. Ale jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób to rozdam, to zapraszam na krótkie intro i zobaczcie, co ten Cezary dzisiaj wymyślił. Miłego oglądania i powodzenia. A więc witam na kanale Wędkarstwo.pl, z tej strony Cezary. Słuchajcie, tak jak wspominałem w szorcie, mam dla Was naprawdę fajną zabawę. Za chwilę będę robił zakupy na internetowym sklepie wędkarskim i jeden z produktów przeznaczę na zabawę, w której będzie można zdobyć tą właśnie nagrodę. Mianowicie, co trzeba będzie zrobić? W opisie filmu macie link do produktów promocyjnych na sklepie wędkarskim, kod rabatowy i adres e-mail. Na ten adres e-mail trzeba będzie wysłać wasze, przede wszystkim wasze zdjęcie z rybą, jaką złowiliście. Ma być na zdjęciu ryba i ty. Ty. To jak trzymasz rybę, zdjęcie ktoś ci zrobił, ewentualnie sam sobie zrobiłeś selfie z fajną rybą. Te zdjęcie wysyłacie na adres e-mail plus zrzut ekranu mojego kanału, że jesteście subskrybentami, bo to jest konkurs tylko i wyłącznie dla subskrybentów mojego kanału.
Ja spośród tych wszystkich zdjęć wybiorę sobie jedno, może dwa, które najbardziej mi się spodobają i je wynagrodzę tym, co kupię na sklepie wędkarskim. Taka fajna zabawa. Może wezmę dwa kołowrotki, może dwa spinningi, może wędkę i kołowrotek. Zobaczymy. W każdym bądź razie będę korzystał z tej promocji. Oczywiście zrobię odcinek, krótki odcinek, taki jak ten, z wszystkimi zdjęciami, jakie mi prześlecie na adres e-mail i popowiem o nich, czy mi się podoba, że fajne zdjęcie i tak dalej. Także będziecie mogli być na odcinku u mnie. Także biorąc udział w konkursie, oczywiście zgadzacie się na opublikowanie waszego wizerunku. Dobra, przechodzimy do sklepu wędkarskiego. Teraz muszę w niego wpierw wejść. A więc tutaj mamy... A więc jestem. Zakupy będę robił na tym właśnie sklepie wędkarskim. Tutaj mam już link z produktami, które będę chciał wybrać, a mianowicie tak. Wybieramy tutaj kołowrotek Prologic 260 zł, 270, 261. Może ten kołowrotek weźmiemy i weźmy drugi kołowrotek. Myślę, że może taki sam weźmiemy. O, taki sam. Dobra. I tak, no dobra, koszyk. O właśnie. I jest, patrzcie. Tak jak widzicie, mam tutaj kołowrotek 261, a tutaj oferta specjalna za złotówkę drugi kołowrotek. Tutaj będzie miejsce na wpisanie kodu rabatowego i wpisujemy w wędkarstwo.pl. Zaraz zobaczymy, czy to będzie, to chyba powinno być razem. Zatwierdź kod. I jest. Kod zatwierdzony. Rabat 5%.
A więc tak jak widzicie, po uzyskaniu kodu rabatowego macie 248,95, czyli rabat się naliczył, bo i tutaj mam te dwa kołowrotki.
Jeden z kołowrotków otrzyma widz, który jest moim oczywiście subskrybentem i który wyśle mi zdjęcia na e-mail i ja po prostu wybiorę. Albo oddam dwa kołowrotki, albo jeden. No, a to zobaczymy od ilości biorących udział w konkursie. Im więcej osób będzie brało, to jak przekroczycie jakąś tam barierę, że ileś tam osób wzięło i będę naprawdę zadowolony, że konkurs poszedł naprawdę fajnie, dużo osób wzięło uwagę, to oddam dwa kołowrotki. A jak konkurs pójdzie tak średnio, to jedna osoba wygra, ale to zależy od Was. Gdy już wyślecie e-mail z zdjęciem z rybką, waszą rybką, pamiętajcie, to musi być tylko i wyłącznie wasza rybka, plus zrzut ekranu kanału mojego, żeby tam widniało subskrybuję. I w komentarzu tego odcinka napiszcie wysłane. Koniec. Możecie oczywiście dać łapkę w górę, udostępnić, może więcej osób weźmie udział, wtedy mogą wejść dwa kołowrotki. Także wysyłajcie zdjęcia, ja czekam na pierwsze zgłoszenia.
A wyniki zabawy opublikuję w odcinku razem z waszymi zdjęciami, które postaram się w jakiś tam sposób omówić, pochwalić na pewno, bo każdą rybę trzeba chwalić, trzeba się cieszyć z tej małej, czy z tej dużej, czy z tej innej, że tak powiem, ciekawej, dziwnej i tak dalej, i tak dalej. Także w tym odcinku właśnie z waszymi zdjęciami z rybami opublikuję wyniki, które zdjęcia bądź zdjęcie najbardziej mi się spodobało i które wygrywa. Tak więc zapraszam do internetowego sklepu wędkarskiego. Oczywiście link do produktów promocyjnych macie w opisie razem z kodem rabatowym. Możecie skorzystać. Jak widać, promocja działa. Można wyrwać na przykład kupując sobie kołowrotek, tak jak ja teraz za 261 zł, płacąc 248, dodać sobie jeszcze do tego jakiś federek za 200 na przykład 50 zł, za który zapłacicie złotówkę. W ten oto sposób można sobie skompletować zestawik za cenę tylko i wyłącznie kołowrotka, bądź odwrotnie. Oczywiście nie musi być to wędka i kołowrotek, możecie skorzystać również z innych produktów. Jak wejdziecie w ten link z produktami, tam jest naprawdę od groma tych produktów najróżniejszych, od jakichś tam nawet drogich rzeczy. Także Zapraszam na promocję do sklepu wędkarskiego i zapraszam do zabawy, w której macie szansę zgarnąć za free, za to, że wyślecie zdjęcie na adres e-mail do mnie i na przykład będziecie mieli szczęście, że mi się najbardziej spodoba i wygracie ten kołowrotek. Albo jedna osoba, albo dwie. To zależy. Ale to już Wam podam w odcinku z Waszymi zdjęciami. Także do zobaczenia, zapraszam do subskrypcji. Bardzo dziękuję wspierającym, nowym wspierającym kanał. No i trzymajcie się. Cześć.